Sylwia Jagódka, magazyny Raz, dwa, trzy. Polski rynek magazynowy zmierza ku dojrzałości. Szacujemy, że w 2023 roku przekroczy 30 milionów metrów kwadratowych. Na te liczby składają się nie tylko wielkie powierzchnie big boxowe, ale również magazyny typu Small Business Unit. Dziś taką właśnie inwestycję obejrzymy. LOGPark w Bolesławcu. Zapraszam. Utrzymujący się wysoki popyt na powierzchnie magazynowe jest szansą dla dobrze skomunikowanych rynków lokalnych. Inwestycją zarządza Arkadiusz Żurek, specjalista w zakresie logistyki i wykorzystania dronów w logistyce i magazynowaniu. Arku, lokalizacja, czyli bliskość autostrady i odległość do granicy niemieckiej, to nie jedyne atuty LogParku.
Zgadza się, Sylwia, nie jedyne. 50 km do przejścia granicznego z Niemcami oraz 4 km do autostrada 4 to nasze nie jedyne atuty. Naszym największym atutem myślę, że będzie to, co mamy do zaoferowania dla małego i średniego biznesu. To są Small Business Units i pełna możliwość aranżacji, adaptacji wnętrz na potrzeby naszych klientów.
No właśnie. A czy każdy z klientów, który wynajmie u Was powierzchnię magazynową, może liczyć też na biuro i dostęp do powierzchni socjalnych?
Mamy sporo biur wysokiej klasy, nie tylko dla firm, które zdecydują się wynająć powierzchnię magazynową, ale również dla innych firm z regionu, które będą chciały towarzyszące usługi tutaj świadczyć razem z nami.
Biur jest sporo, a to, co możemy dziś zaprezentować naszym odbiorcom, to jest tylko pierwsza faza Waszej inwestycji. Co powstanie docelowo?
Docelowo przewidujemy tutaj duże centrum logistyczno-dystrybucyjne. Jesteśmy tak naprawdę na pierwszym etapie budowy. W tej chwili skończyliśmy budować 3,5 tysiąca metrów, wykańczamy wnętrza. Kolejna część już będzie wkrótce i łącznie osiągniemy 8 tysięcy metrów łącznie z biurami.
Parkingi, biura, powierzchnie socjalne, dobry dojazd, dostępność do autostrady, dobra dostępność zasobów pracowniczych. LOGPark w Bolesławcu już wkrótce odda do dyspozycji 8 tysięcy metrów powierzchni magazynowej i biurowo-socjalnej. Zapraszamy do współpracy nie tylko dużych logistyków,
ale małe, średnie firmy z regionu, również firmy z Niemiec, z Czech. Będzie tutaj miejsce dla wszystkich.
Również dla produkcji.
Oczywiście, nie tylko, również zapraszamy e-commerce, zapraszamy wszystkich, którzy chcą mieć magazyny buforowe.
Być może firmy, które chcą mieć tutaj jakieś końcówki produkcji do sprawdzenia jakości.
Fantastycznie.
Jesteśmy otwarci również na wszelkie inne pomysły, których jeszcze nie wymieniliśmy, a które, jak życie pokazuje, naszych przedsiębiorców nie zaskakują nas również i tutaj.
Doskonale. Widzicie Państwo, LOGPark Bolesławiec jest znakomitą odpowiedzią na wszystkie potrzeby rynku, a zwłaszcza klientów, którzy chcą być blisko granicy niemieckiej. Polecamy i zapraszamy.
Podążamy za trendami, będziemy spełniać Państwa oczekiwania. LOGPark to nie tylko powierzchnia magazynowa, ale również energooszczędne wnętrza, pełne innowacji oraz dronów, które będą strzegły Państwa towaru. Zapraszamy do współpracy.
Dziękujemy.
Dziękuję bardzo.